Ta inwestycja powstawała na przełomie ostatnich kilku miesięcy. Ogromne zaangażowanie zarówno pracowników gminy, jak również państwa radnych, a także wykonawców, którzy sprostali zadaniu. Powstanie zarówno oddział żłobkowy, jak i oddział przedszkolny. Taki żłobek powinien funkcjonować w każdym samorządzie. Jest to ogromne wsparcie dla rodziców, którzy łączą swoją pracę zawodową z wychowywaniem dzieci. Uczestniczyłam w procesie realizacji tej inwestycji, od samego pomysłu, poprzez planowanie, aż później po cały proces inwestycyjny. Jestem dumna z efektu finalnego tej inwestycji. Dziękuję wszystkim za zaangażowanie, a rodziców zapraszam do zapisów swoich dzieci do naszego żłobka.
Cieszymy się bardzo, mamy tutaj oddział przedszkolny na 25 miejsc, natomiast jeżeli chodzi o żłobek, tych miejsc mamy 15. Mieszkańcy długo wyczekiwali tej inwestycji. Myślę, że będzie to ozdoba samej miejscowości, ale też gminy Wodynie jako całej.